Nie żyje Felix Baumgartner, legendarny austriacki sportowiec ekstremalny. Zginął w tragicznych okolicznościach we Włoszech. Do tragedii doszło w czwartek, siedemnastego lipca około godziny szesnastej. W nadmorskiej miejscowości Porto Sant'Elpidio nad Adriatykiem. Baumgartner stracił kontrolę nad paralotnią i rozbił się na terenie kempingu, wpadając do basenu kompleksu hotelowego. W wyniku wypadku ranna została młoda kobieta, której życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Baumgartner zasłynął w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy jako pierwszy człowiek skoczył ze stratosfery z wysokości trzydziestu dziewięciu kilometrów, osiągając prędkość ponad tysiąc trzysta czterdzieści kilometrów na godzinę. Wyczyn trafił do Księgi Rekordów Guinnessa. Jego wyczyny inspirowały miliony. Sam o sobie mówił, że od dziecka marzył o lataniu. Dziś to marzenie doprowadziło do tragicznego finału. Felix Baumgartner miał pięćdziesiąt sześć lat. Na zawsze pozostanie ikoną odwagi i ludzkich możliwości.